Umieszczam wewnątrz, kładę tutaj. No i auto nam się nie zamknie. Jest to zrobione zabezpieczenie ze względów bezpieczeństwa. Gdybyśmy, no ja zazwyczaj kluczyk trzymam w kieszeni, ale miałem też taką sytuację, że odłożyłem sobie ten kluczyk właśnie w tym miejscu. I teraz tak, wychodzimy z auta, zamykamy, bo zapominamy, że ten pilot nam leży tam. Auto by nam się zamknęło i już nie mamy dostępu. Wtedy jest ogromny problem. No ja dzisiaj do testu wyjąłem sobie